No hej, witajcie, vlogmas numer osiem. Także serdecznie Was witam, moi drodzy, przy choince mojej pięknej. I będziemy sobie dzisiaj dekorować. Tam już stoi latarenka. Będziemy sobie dzisiaj dekorować salon ozdobami świątecznymi. Już je powyciągałam i będę porządkowała tutaj troszeczkę właśnie salon, żeby już te ozdoby tutaj porozkładać. Choć powiem Wam szczerze, że jak to wszystko wyciągnęłam, to nie wiem, czy nie za dużo tego, ale zaraz sobie wszystko pomyślę, jak to porozkładać, żeby było, wiecie, nieprzeładowane. Także yy, postawię Was, otworzymy sobie kalendarze i potem już będę tutaj z kamerą yy, Wam pokazywać co, gdzie rozstawiłam i jak, także zapraszam do otwierania kalendarzy. Jestem, kochani, także mam tu kalendarzyk, trochę już jest ciemno, po prostu tak się robi szybko ciemno, że normalnie nie ogarniam. I dzisiaj mamy ósemeczkę, więc już nie przedłużam, tylko mówię, gdzie jest. Tutaj, moi drodzy, jest ósemka. I to jest co? Gwiazdka dzisiaj. Taka gwiazdeczka piękna. Bardzo fajnie. Dobra. E, w ogóle przypomniało mi się, jak tutaj ściągałam rzeczy ze stołu, że muszę jeszcze z wami zrobić ten obrazek, pokolorować, ale to w którymś kolejnym jakimś vlogmasie sobie zrobimy. E, kalendarz herbatka. Moi drodzy, o, tutaj mamy herbatkę. Herbata zielona, mango z grejpfrutem. Taka dzisiaj herbatka. osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt stopni, dwie trzy minuty parzenia. A w środku, w okienku jest yy, jakaś kobieta z herbatką. Także zobaczcie sobie. Parzy sobie herbatkę. <laughs> Także fajnie. Fajnie, moi drodzy. Kalendarz mentalny. La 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 la. Mentalny, mentalny. I co mamy, kochani, tutaj dzisiaj? Na co twoim zdaniem szkoda czasu? Moim zdaniem szkoda czasu na nerwy, na stres, na przejmowanie rzecza, na przejmowanie się rzeczami, na które nie mamy wpływu, na kłótnie, na jakieś Usiłowanie po prostu przekonania kogoś do naszego zdania, bo czasami po prostu się nie da. Szkoda czasu na udowadnianie komuś prawdy. No i na takie rzeczy, które nas po prostu wyczerpują psychicznie. Na to szkoda czasu. No i czasami z takich przyziemnych rzeczy uważam, że szkoda czasu na przeglądanie tych wszystkich ym, filmików takich, co się palcem przesuwa do góry. Powiem wam, złapałam się parę razy na tym, że czasem po prostu, wiecie, sobie siądę, tak dla relaksu sobie poprzeglądam i mija na przykład dwie albo trzy godziny. I nie jest to fajne. Dlatego będę starała się to ograniczyć, bo uważam, że szkoda na to czasu, że jednak warto by było przez te dwie godziny może coś innego zrobić. Coś, co nas będzie rozwijało. Także zapraszam do komentarzy. Także kochani, tutaj wśród kabli są wystawione ozdoby. Tutaj się ładuje pad do konsoli, dlatego ten kabel tak się ciągnie. E, tu już z kartonu powyciągałam, co miałam wyciągnąć. No i e, jeszcze muszę zrobić porządek i tu, i tu. Także zabieram się za to, bo już chcę mieć po prostu porobione, żeby to wszystko się nie walało tutaj. Tam są w ogóle prezenty yy, mikołajkowo-bożonarodzeniowe, więc no jeszcze będę je pakować, ale to później. Tu jest karton po kąpie, tam jest po, do aparatu, tu się ciągną światełka na oknach, także no trzeba to uporządkować. No dobra, kochani, skończyłam. Także chcę wam pokazać, co sobie tutaj wymyśliłam.
I na telewizorze odpaliłam sobie kominek, żeby się palił. No i pokazuję Wam, jak wygląda mój salon. Tutaj dałam sobie takie podkładki właśnie z szyszką, z gałązkami, z jakimiś takimi, wiecie, ozdobnymi rzeczami. I do tego pod kubek herbaty mam właśnie takie czerwone, jak to powiedzieć, takie czerwone podkładki. Także tak się prezentują i chcę, żeby przykryć tutaj właśnie, że coś leży pod stołem, chcę kupić sobie w kolorze butelkowej zieleni e, obrus. Także jak już przyjdzie mi, to wtedy Wam pokażę, e, jak to wygląda z obrusem. Tutaj są rzeczy moje na stole, także pokupuję inne pudełka z przykrywkami i się tego pozbędę wszystkiego, ale na razie musi tu stać. No i z tej strony stołu mamy napis, tak jak widzieliście wcześniej, Merry Christmas. Eee, tak postawiłam pod ścianą razem z tymi choinkami i wydaje mi się, że wygląda to bardzo ładnie na tle tej jasnej ściany. Tutaj e, są moje kosmetyki i szczotka do włosów i zastanawiam się też, czy gdzieś tego nie przenieść, ale na razie tutaj jest, no bo mam to pod ręką. Obok jest taka właśnie świeczka e, z taka, wiecie, elektryczna na baterię tutaj też. I obok jest ten, ta choinka z reniferami. Także będę się zastanawiać jeszcze, co z tym kącikiem zrobić. Czy coś tutaj dać jeszcze, czy to zlikwidować, także zobaczymy. Ale na razie prezentuje się to tak. No, psuje mi po prostu cały wygląd to, co tutaj jest. No ale no nie da się tak, wiecie, wszystkiego wywalić. Po prostu musi być, bo tu są, wiecie, od aparatu, ładowarka, tam różne takie rzeczy podręczne. Tam jest w ogóle lista na vlogmasy i ten obrazek, żebym nie zapomniała do kolorowania. Także no, no jest tak jak jest, no. <laughs> Tutaj na oknach, tak jak wam mówiłam, są przywieszone światełka kolorowe. Jeszcze wam je pokażę, jak zgaszę światło. Ale one są po prostu na całym, całej yy, po prostu długości tego okna powieszone. Tutaj się trochę wygięła roleta, ale to nic. I nawet tutaj jeszcze na dole są. Także <laughs> no masę tych światełek jest naprawdę mnóstwo.
Także, także tak się prezentuje ten kącik z roletami. No i tutaj chyba mój ulubiony, e, właśnie z choinką. Piękna, naprawdę udała mi się w tym roku niesamowicie. Jest po prostu tak ładna, że ojej, podoba mi się. No i tutaj te książeczki, co wam pokazywałam. Tutaj nic nie dawałam, żadnych ozdób. No i tutaj na półce, może być może coś tu jeszcze dołożę. Jest stroik. Taki właśnie e, z kokardką, zielono-czerwony. A na dole gry planszowe. Tutaj jest jeszcze ten wazon, z którym nie wiem co zrobić. Muszę go gdzieś schować, ale na razie w szafie miejsca nie mam. Przykryłam gry, gry planszowe takim obrusem świątecznym, bo on się na, na stół nie nadaje, bo jest za mały. No i tutaj jest ta moja kula, która tak ładnie świeci. Także wydaje mi się, że ten kącik udał mi się, jeśli chodzi o ozdoby świąteczne i w ogóle. To mi się udał bardzo. E, no i kochani, co? No i zapraszam Was do prezentacji ze, ze zgaszonym światłem. Dobra, kochani, jestem. Sprzątałam jeszcze łazienkę, odkurzałam. Także konkret. Przyszłam do Was zdrapać sobie zdrapkę, ale muszę troszeczkę odpocząć chwilkę, bo się zmachałam. Powiem Wam, jestem z siebie dumna. Zrobiłam super wystrój w salonie. Naprawdę teraz jest świąteczny klimat i bardzo mi się podoba. Tylko jeszcze po prostu muszę przemyć podłogę, ale to na spokojnie. Wszystko po kolei, na hura.
No, miałam jeszcze tu stół przetrzeć, ale już nieważne. W każdym razie zdrapujemy zdrapeczkę i mogę się w końcu do Was odezwać. Tak z siedzącego już. Co u mnie? Jakbyście się zastanawiali, u mnie jest dzisiaj piątego grudnia. Na razie się wszystko uspokoiło, jest troszeczkę lepiej. Co prawda miewam takie momenty różne, gorsze, ale idę do przodu. Dziękuję Wam za masę wsparcia, naprawdę sztos. Jesteście po prostu fantastyczni. Widziałam komentarze, czytam, serduszkuję, czasem odpiszę. Tak jak Wam mówiłam już wielokrotnie. E, także naprawdę jestem wdzięczna za to, że jesteście. No i idziemy do przodu. Będziemy walczyć, póki sił starcza, to będziemy walczyć z tym wszystkim, z tym całym cholerstwem. E, a w przyszłym roku, no to nie wiem, być może kolejna jakaś przeprowadzka, bo zauważyłam, że lokalizacja też ma wpływ na migreny, ale to już nie chcę po prostu o tym gadać, chcę, żeby było wesoło na tych vlogach. Eee, no i co, kochani, takie mam różne przemyślenia, bo obejrzałam sobie parę vlogmasów i takie mam ogólne przemyślenia, że widać, kto mnie nie ogląda. <laughs> Ale to nic, to nieważne. Ważne, że wy jesteście, że właśnie mało co zawału nie dostałam, bo renifer w kuchni spadł, <laughs> bo okno otwierałam. Także fest. E, no i co, kochani? E, zabieram się za zdrapkę. Dzisiaj mamy Lucky siedem, wygra pięćdziesiąt tysięcy. I co tu trzeba zrobić? Aha, bonusik jest. Znajdź podkowę, wygraj dziesięć. I jeśli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających, wygrałeś przypisaną do niej kwotę, znajdź siódemkę i wygraj przypisaną do niej. Aha, czyli rozumiem, że siódemka albo wygrywająca liczba, albo bonus. Także powiem wam, że fajna zdrapka. Bo taka, wiecie, dużo szans. Może zacznijmy od bonusa. Tym razem będziecie patrzeć na mnie, bo już nie chce mi się, nie chce mi się zmieniać kadru. No i w bonusie jest księżyc. Także na razie nic. Wygrywające liczby to trzydzieści i dwadzieścia dziewięć, także obok. Zobaczymy, co z tego będzie. Aha, jeszcze można siódemkę znaleźć, dobra. dwadzieścia pięć, szesnaście, dwadzieścia dwa, czternaście. Co tu mamy jeszcze, kochani? dwadzieścia osiem obok. dwanaście, dwadzieścia trzy i dziewiętnaście, także pusta. Tak czułam, że będzie pusta, no bo jak się zdarzają takie liczby obok, to, to może tak być, ale już zdrapię ją całą, żeby, wiecie, zobaczyć dokładnie, ale raczej nic tutaj nie ma.
Um, no tak, tak. Nic tutaj nie ma, ani siódemeczki, ani nic, ale powiem wam, że chyba będę wracać do tej zdrapki, bo jednak trzy szanse za dwa złote, no to, to już yy, jest, jest tutaj coś więcej nadziei niż zwykle. W każdym razie, co kochani? E, jak mi minął dzisiaj dzień, bo w ogóle nic wam nie powiedziałam. E, no co, bardzo szybko się zrobiło ciemno, porobiłam, e, miałam troszeczkę pracy i teraz właśnie posprzątałam, bo stwierdziłam, dobra, wezmę się za ten salon, niech to już będzie zrobione. I już wtedy będę mogła sobie, wiecie, to odhaczyć, ten obowiązek. Widziałam komentarze, że pisaliście właśnie, że, żebym nagrała coś na dworze. No ja mam w planach wyjście, ale wiecie co, no po prostu te dni tak szybko mijają, że no... Eee, jak to będzie? No u mnie też tak się tyle nie dzieje, no wiecie jak to, wiecie jak to u mnie po prostu dzień za dniem mija. Tak jak mówię, jest dzisiaj piątego grudnia, jutro są Mikołajki, miałam jechać teraz w niedzielę do mojego siostrzeńca, ale jest chory niestety. Także trochę nam to plany pokrzyżowały, ale się umówiliśmy, że po prostu więcej na pod choinkę dostanie, że te wszystkie prezenty, chyba że yy, w ciągu tych dwóch tygodni jeszcze do niego pojadę, ale zobaczymy, bo to wiecie, jak to dzieci w szkole bardzo często chorują. Zwłaszcza w tym okresie jesienno-zimowym. Mm. No i co, jeszcze mi zostało poukładanie tych rzeczy z kina. Także zobaczymy, jak z tym mi pójdzie, może jutro się za to wezmę, żeby już te kartony tutaj nie stały. No a tak to jestem zadowolona, naprawdę miło popatrzeć na taki fajnie wystrojony salon. E, tylko kolor tych rolet bym za sobą zmieniła, wiecie? <laughs> Bo troszeczkę, no nie, nie szczególnie mi się podobają jakoś tak rewelacyjnie, chociaż do, lepiej czerwone, niż jakby miały być jakieś zielone albo coś, jakiś taki kolor, który by mocno się odróżniał od reszty tych dekoracji. Eee, no i co? Kończę. I co? Widzimy się w kolejnym vlogmasie już jutro. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Ściskam Was ciepło. Do następnego. Pa, pa!
No hej, to ja, Elf Edek. Kolejnym żartem na dziś. Także zanim zaczniemy, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Znaczy nasz właściwie, z życiową panią. <laughs> Jedziemy. Jasio mówi do mamy. Mamusiu, chciałbym ci coś ofiarować pod choinkę. Nie, nie trzeba, syneczku. Jeśli chcesz mi sprawić przyjemność, to popraw swoją jedynkę z matematyki. Za późno, mamusiu. Kupiłem ci już perfumy. <laughs>